Special Agent Rafferty, Secret Service.
Agent specjalny Rafni, tajne służby.
Agent Condor, Pleiades, Association of Worlds, Accelerated Solar System.
Agent Kondor, Stowarzyszenie Światów i Przyspieszonego Układu Słonecznego.
They are from different worlds,
Pochodzą z dwóch różnych światów.
but their mission is the same.
Jednak łączy ich ta sama misja.
Stop the silencers.
Muszą powstrzymać bezszelestnych.
Who are they and what do they want?
Kim oni są i czego chcą?
They call themselves Markabians.
Nazywają się Markiewicz.
They've conquered four planets.
Podbili cztery planety.
Yours was to be the fifth.
Wasza ma być piąta.
We know that the government has been hiding U F Os.
Wiemy, że rząd świadomie ukrywa fakt pojawienia się U F O.
Important details have been deliberately withheld.
Why are you doing this?
Dlaczego ty to robisz?
People deserve to know the truth, Rafferty.
Ludzie zasługują na to, by poznać prawdę.
They make an agreement with your leaders, and then they bring in their troops through a dimensional gateway they've constructed with the help of your military.
Zawarli umowę z waszymi przywódcami, a potem sprowadzą swoje oddziały przez Gwiezdne Wrota.
Just when I thought I heard about everything. You must trust me.
Musisz mi zaufać. Bezszelestni.
Now you know.
Teraz już znacie prawdę.